Hej kochani, witam Was bardzo, bardzo gorąco. Mam nadzieję, że macie się dobrze. Dziś przychodzę do Was z tutorialem tego oto makijażu. Jest to kolejna moja propozycja makijażu budżetowego, gdzie za niewielkie pieniądze można wykreować całkiem ciekawy look. Dzisiaj ten makijaż, który mam na sobie, jest połączeniem nadchodzących trendów wiosna 2017. Mamy tutaj niebieskie cienie na oczach, które bardzo będą modne wiosną. Mamy też fiolety, bo tak samo fioletowe, jakieś fiołkowe makijaże będą bardzo modne. No i oczywiście złoto. Wiadomo, złote, jakieś takie brązy, to jest klasyka, zawsze będzie modna. Tak samo będzie modna tej wiosny. Tak więc oczywiście tych trendów jest o wiele więcej, ale nie ma co przesadzać. Ja wybrałam trzy, takie, które mi się podobały. Wykreowałam je jedną paletką. Zaraz będziecie mogły zobaczyć wszystko, co jak powstało, jakimi kosmetykami. Są to naprawdę kosmetyki, rzeczy bardzo w przystępnych cenach. Możecie je znaleźć prawie w każdym sklepie. Wiele z Was mnie prosiło właśnie, żebym zrobiła jakiś makijaż paletami ze Sleeka. No i właśnie dzisiaj wykorzystałam jedną z moich palet w tym makijażu. Te kosmetyki łącznie z sobą nie przekroczyły więcej niż, ja wiem, 100 zł. Oczywiście nie liczyłam, ale w przybliżeniu gdzieś około. Tak więc myślę, każdy może sobie na nie pozwolić, bo na pewno nie zrujnują Waszego portfela. No i zanim przejdziemy do tutorialu, osoby, które są tutaj pierwszy raz, subskrybujemy. Bardzo Was zachęcam do tego, żeby zasubskrybować mój kanał, być ze mną na bieżąco. No a oczywiście, jeśli Wam się spodoba ten filmik, no to też proszę wszystkich o łapkę w górę. Dobra, nie przedłużam, przechodzimy do tutorialu. Twarz mam już przygotowaną, nakremowaną, przygotowaną właśnie na bazę. Dziś moją bazą będzie Baby Skin od Maybelline. Jest to baza, która minimalizuje pory, zmniejsza widoczność porów, tak więc wygląda tak, taki bardzo żelowa konsystencja. No i tutaj w te miejsca, gdzie właśnie gdzieś jakieś te pory mam większe, aplikuję. Na tak przygotowaną bazę nakładam teraz podkład. Moim podkładem dzisiaj będzie Golden Rose, taki podkład w sztyfcie w odcieniu 2. I jest to bardzo ładny, taki jasny odcień z żółtym pigmentem, no takim beżowym powiedzmy, ale bardzo, bardzo ładny, bardzo naturalny. Już miałam okazję go testować. Kosztowało coś około, teraz nie wiem, niecałe 20 zł. Świetny podkład i dzisiaj właśnie to będzie mój podkład w makijażu budżetowym. I będę go rozcierać Beauty Blenderem.
Dokładam podkładu tutaj, gdzie nie poradził sobie z zakryciem moich jakichś niedoskonałości. Troszkę go tutaj właśnie dokładam. I teraz już nie beauty blenderem, a palcem wtłaczam, wklepuję. Wtedy będę mieć po prostu lepsze krycie. Gotowe? No i teraz, żeby rozświetlić twarz, używam korektora w odcieniu 1 Fair, najjaśniejszy odcień od Collection Lasting Perfection. No i to właśnie posłuży mi do rozjaśnienia, do rozświetlenia centralnej części mojej twarzy. Znów Beauty Blender i wklepuję. Jeszcze minimalnie tutaj sobie dołożę, bo widzę, że mam tutaj takie zapadnięte i widać tutaj po prostu ten mój worek pod oczami, więc nakładam troszeczkę i jeszcze wklepuję, żeby to miejsce rozświetlić. No i teraz oczywiście wszystko utrwalam pudrem. Dzisiaj moim pudrem będzie Kobo Professional Brightener Matte Powder, czyli taki piękny kolor bananowy, tak, który bardzo ładnie rozświetla i utrwala makijaż. Przede wszystkim pod oczami. Ok, teraz do konturu szybciutko. Jako kontur użyję paletki Revolution, która nazywa się Golden Sugar. To jest ta paleta. I tutaj mam taki ładny bronzer. Tego bronzera użyję na policzki, natomiast jako rozświetlacza i różu też tutaj sobie coś wybiorę. Najpierw zróbmy ten kontur. Bronzer. Ok, kontur gotowy. Teraz przejdę do rozświetlacza. Nie mam tu zbytniego wyboru, ale użyję ten najjaśniejszy, powinno być ok. Ten taki perłowy. I puchatym takim pędzelkiem aplikuję na szczyty kości policzkowych. Ja jeszcze lubię dawać rozświetlacz czasem tutaj, wiecie, tak jak tutaj daję na policzki, to od razu też przejeżdżam tym, co zostało na pędzlu, tutaj pod łukiem brwiowym i też tutaj delikatnie mi się właśnie ten rozświetla to miejsce. No dobra, i teraz róż. Róż wezmę ten tutaj taki delikatny. Ten taki delikatny i nim sobie, on jest taki satynowy. I tym samym pędzelkiem, na którym miałam rozświetlacz, nakładam sobie róż.
Widzicie, jaki on ładny jest, śliczny, bardzo taki delikatny, świeży efekt daje. Super. Dobra, to teraz przechodzimy do oczu. Zaczniemy od brwi. Jedną brew mam już zrobioną i chciałam Wam pokazać efekt. Zobaczcie, jak jest oko podniesione, jak jest oko od razu zliftingowane, jak oko się otwiera, ile brwi dają. Oczywiście one teraz są za ciemne, za ciężkie, z tego względu, że nie mam makijażu oka. Natomiast jak wymaluję oko, nałożę cienie, podkreślę je maskarą, zobaczycie, że ten efekt będzie normalny, te brwi nie będą przerysowane. Natomiast chcę Wam właśnie pokazać samą różnicę między brwiami po prostu. Jak ta otwiera oko, jak je liftinguje, unosi, od razu widzicie, jakie spojrzenie jest, to jest zmęczone, takie przyklapnięte, to jest podniesione, świeże, oko jest otwarte. Dobra, już nie gadam więcej, przechodzimy do brwi i ja standardowo użyję tej kredki, bardzo się polubiłyśmy ostatnio, to jest Maybelline Brow Satin, ja mam w odcieniu Dark Brown i zaznaczam najpierw dół, delikatnie przeciągam i zaznaczam linię dolną. Jak mi nie idzie, to biorę sobie tutaj i wyczesuję te moje włoski, żeby ładnie mi się po prostu ułożyły. Widzicie, dół już mam zaznaczone i teraz robię tak jakby ramkę, to jest moja metoda. <laughs> Może jest dziwna, może nie do końca najlepsza, ale to jest moja metoda, którą sobie wypracowałam i bardzo ją lubię. I teraz robię po prostu ramkę. I teraz po prostu wypełniam te gapy, szczeliny kredką, tak żeby efekt był naturalny. No i teraz jeszcze dopracowywuję to. Teraz przechodzę do makijażu oka. Dzisiaj będę używać paletki ze Sleeka. Dużo z Was mnie prosiło o to, żebym właśnie zrobiła jakiś taki makijaż budżetowy właśnie z paletką ze Sleeka. I wcale się nie dziwię, bo Sleek ma bardzo dobre cienie. Tą, którą ja akurat dzisiaj wybrałam, to jest paletka The Original 594 i tą paletą dzisiaj zrobię makijaż oka. Po pierwsze będziemy używać tego tutaj błękitu, tego tutaj brązu złotego, <laughs> miedzianego takiego. Wiem, dziwne. Do rozcierania weźmiemy tutaj, ponieważ tutaj w zasadzie wszystkie cienie są perłowe. Powinno się oczywiście w załamanie dawać maty, natomiast ja tutaj matów nie mam, mam tylko czarny, czarny będzie za ciemny, więc wezmę ten, on tutaj jest taki zgaszony, powiedzmy bardziej satynowy niż perłowy, więc mam nadzieję, że będzie to wyglądało fajnie. No i gdzieś tam jeszcze na dół może damy jakiś tam fiolet, zobaczymy, wszystko wyjdzie w praniu. Rozcieram cały ten korektor, który zebrał mi się w załamaniu, tak żeby powieka była cała jednolita. Biorę sobie czarną kredkę. Dzisiaj mam tą Scandaleyes od Rimmela.
I standardowo przyciemniam trochę, bo chcę, żeby później ten cień był bardzo kolor zintensyfikowany. Więc robię sobie taką jakby bazę tu i tutaj w kąciku. Nie musi być oczywiście równo, bo później to i tak będzie wszystko rozcierane. I na tą czarną kredkę aplikuję, nakładam sobie ten tutaj miedziany złoty. Delikatnie nanoszę. No i teraz biorę taki puchaty pędzelek i po prostu wszystko rozcieram ładnie z sobą. Biorę delikatnie tutaj ten czarny, jednak zmieniłam zdanie, nie będę używać tego, a wezmę tutaj ten czarny. I delikatnie na włochaty pędzel, dosłownie minimalnie, i zaznaczam załamanie. Teraz przechodzę tutaj do tego błękitu i paluchem nakładam go na centralną część tutaj powieki. Delikatnie i wklepuję. Tutaj taki pędzelek puchaty, ten jest większy od tamtego i po prostu delikatnie rozcieram granice teraz, tak żeby te cienie ładnie się z sobą połączyły. No widzicie, coś takiego. Teraz przechodzę do dolnej powieki. Biorę ten właśnie tutaj granat, takim pędzelkiem, dość cienkim, po prostu zaznaczam dolną powiekę, jednocześnie wyciągając trochę tutaj. Teraz będę to zaraz łączyć z kreską. Właśnie biorę teraz sobie kredkę czarną i delikatnie tutaj, tylko do połowy, gdzieś tutaj do 1/3, o, robię kreskę. Teraz biorę ten tutaj fiolet i też tym samym pędzelkiem w dalszym ciągu na dolnej linii rzęs. Natomiast w samym tutaj rogu daję ten róż.